15 listopada 2020 roku, oddział 440. Drzewostan nasienny, który był bohaterem moich kilku wcześniejszych filmów. I co ciekawego, dosłownie za granicą tego drzewostanu nasiennego leśniczy rozpoczął, wyznaczył kolejną powierzchnię do cięć, kolejną powierzchnię do cięć, gdzie są sosny grube, niektóre na 2, 3, 4, 2, 3 kubiki albo więcej i gdzie jest bardzo dużo ładnych dębów. Skoro ten dąb z tyłu, drzewostan z tyłu za mną uznano za drzewostan nasienny, to ten drzewostan, gdzie w tej chwili jestem, niczym nie ustępuje, jeśli chodzi o wygląd, o wartości techniczne temu nasiennemu. I sosna tutaj, która, być może jest to drzewostan sosnowy, nie pamiętam jak to wychodzi z operatu, ale sosna jest tutaj mniejszością. Większością, proszę Państwa, w tym drzewostanie są dęby. Niektóre bardzo ładne i to dęby młode. Jak widzimy, nawet takie, które tutaj, proszę bardzo spojrzeć dookoła mnie jest tego dosyć sporo. Są dęby, które nawet leśniczy wyznaczył w klasie B, co zresztą będzie tutaj widać. Bardzo proszę. No, w rębnym to wolno, panie leśniczy. Więc wyznaczył w klasie B. I wszystko to postanowiono wyciąć. Wyciąć w trybie, że tak powiem, nagłym. To, co teraz za tą klasą B pokazuję, to jest gniazdo dębowe. Na połowie gniazda jest dąb, na połowie gniazda jest co bądź. No ale to żadne dziwne w tym leśnictwie. Tutaj przede mną dla odmiany jest gniazdo bukowe. Gniazdo bukowe, które tutaj po wycince, po rębni, która tu miała miejsce w 2015 roku, czyli lat temu 4, niby 5, czyli bardzo niedawno. Już po 5 latach leśniczy wchodzi z trzecim, ostatnim etapem cięć tutaj na tej powierzchni, uznając, że tak powinno być. Przecież ma tutaj kolega leśniczy Czachór w tym swoim leśnictwie bardzo dużo, oj, proszę bardzo, sarenki sobie poszły, bardzo dużo, bardzo dużo gniazd, które powierzchni, które są jednym wielkim chłamem. Powierzchni, których od lat nie przybudowywuje. Powierzchnie, które dawno temu były klasami do odnowienia lub klasami w odnowieniu, ale zostało to po prostu zawieszone. I Trwa tak do tej pory. Ale tam, w tym miejscach, o których mówię, rośnie raczej niewiele dobrego materiału. Tutaj natomiast, gdzie jestem w tej chwili, można będzie, podobnie jak w sąsiednim oddziale, gdzie robił rębnie w roku obecnym, będzie można po prostu dorobić się sporych pieniędzy. Bardzo proszę, to są dęby, które mają po 2-3 kubiki. Sosny podobnej masy. Proszę bardzo, przejdźmy. Tutaj, jak powiedziałem, sosna jest w znacznie mniejszej ilości niż dąb. I proszę zobaczyć, te kilka dębów, o których mówię, tych grubych, między innymi ten kolejny, który jest klasą B, to kilka tych dębów grubych, ale jest tutaj bardzo wiele dębów dość cienkich, dębów, które dopiero by urosły. I uważam, że należało zostawić tą powierzchnię, a jest na tyle badziewia w tym lesie, żeby zajmować się tym właśnie nijactwem, a nie wycinać piękną, że nazwijmy to dąbrowę, bo tutaj ewentualnie jeszcze w ramach jakichś zabiegów trzebieżowych można na przykład temu dębowi poluzować, dać mu trochę większą swobodę i niech ten dąb tutaj urośnie, niech kiedyś będą gdzie z niego pożytek. Ja nie mówię, że ma być z tego drzewostan nasienny, bo to zaraz taka sugestia może wyniknąć z tego, co wcześniej powiedziałem. Twierdzę tylko, że powinno się o tego dęba zadbać, bo ten dąb, który w tej chwili ma pierśnicę rzędu tam 30 cm albo 40, może za lat kilka urośnie na pięknego dęba tartacznego. Proszę, proszę zobaczyć, jakie piękne dęby tutaj sobie rosną. I wszystko to pójdzie pod topór. Pójdzie pod topór, bo taka jest decyzja leśniczego. I tak jak powiedziałem, nie minęło lat 5 i już kolejny nawrót, ostatnie wejście, dlatego właśnie, że to bogaty drzewostan. Podobnie po sąsiedzku. Nie wycina leśniczy dziadostwa, którego w tym lesie nie brakuje. Ja już nie będę tutaj mówił o oddziałach, bo dobrze o tym wie nadleśniczy i inni pracownicy nadleśnictwa odpowiedzialni za to, co tu się dzieje. No fakt, że buk ładny, nikt nie mówi, że nieładny. Buk tu zawsze ładnie rośnie jak grab. Ale tego samego, o, zając też był ładny.
Tego samego nie powiemy o tamtych gniazdach dębowych, bo proszę bardzo spojrzeć. Tam niewiele w tym <laughs> gnieździe widzimy dęba. Podobnie jest tutaj, to jest też gniazdo dębowe. Bardzo proszę. Ja trochę może się uniosę nad wyżyny, ile będę mógł. Proszę zobaczyć, gdzie tutaj ktoś z leśnych fachowców dojrzy dęba, bo ja nie potrafię nijak. I zostało to uznane za gniazdo odnowione. Nawet leśniczy Czachór czyszczeń nie robił, choć wszędzie robił, tu nie robił, bo tu nie ma czego i dla kogo czyścić. Więc został taki chłam i to uznano, jak powiedziałem, za odnowiony część, bo to starsze gniazda, pierwsze gniazda dębowe. Potem właśnie wycięto owe gniazda bukowe, a teraz wytnie się pozostałą część lasu, zarabiając na tym strasznie duże pieniądze.